Nie uwierzycie, co się dzisiaj stało, po prostu moja bestii Tina zaholowała. Ja dzisiaj sama muszę iść do tego przedszkola wstrętnego. Co ja dzisiaj bez niej zrobię? Ja zawsze z nią chodzę, ale mama i tak mi kazała. Powiedziała, że jak ja nie jestem chola, no to muszę iść do przedszkola, a Tina sobie leży w ciepłym łóżeczku i sobie pije kakałko i sobie ogląda bajki. Ja muszę iść do tego przedszkola okropnego, nie lubię chodzić do przedszkola. Dzień dobry! Nie ma mojej bestii, nie mamy nawet razem co porobić, bo ja zawsze sobie z nią od razu idę tutaj, sobie wskakujemy i się bawimy zabaweckami, hipopotamkiem albo różnymi innymi klocuskami. Tak mi smutno, zostawcie łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest jedna koleżanka więcej dla mnie. O jeju, jeju, ile to będzie jeszcze trwało wszystko. Tutaj muszę tyle być.
Moja małpecka ulubiona. <laughs>
Ej, halo, kto się tu śmieje? Przepraszam, cześć, co ty tu robisz? Ja cię chyba nie znam.
O, cześć! Ja jestem Max, jestem nowy tu w przedszkolu.
Jesteś nowy w przedszkolu, ale od kiedy? To jest twój pierwszy dzień?
To jest mój pierwszy dzień, bo ja się przeprowadziłem tutaj do Brookhaven.
Naprawdę się przeprowadziłeś? Ale ja cię nigdy nie widziałam. E, nawet nie wiedziałam, jak tu wesłam, że jesteś. Chyba musiałeś być gdzieś schowany, chyba jesteś się wstydzisz, co?
E, no bo trochę ja nikogo nie znam i po prostu mam mojego plusiaczka i ja się nim bawiłem.
O, bardzo fajna, zobacz, to jest mój ulubiony hipcio. Zawsze sobie go tu odkładam, żeby nikt go mi nie zabierał. Zobacz, to jest mój ulubiony hipcio.
Czyli wtedy możemy się pobawić razem, co ty na to? Ja z moją małpką, a ty z hipciem.
Eee... Razem mamy się pobawić? No, no ja nie wiem, ja się zawsze bawię z moją bestii Tiną w sumie, ale dzisiaj jej nie ma, no to możemy razem się pobawić.
Czyli ty masz taką przyjaciółkę?
Tak, mam przyjaciółkę najlepszą na świecie, ale ona jest bardzo chola teraz i no niestety nie ma jej, ale wiesz co?
O,
Możesz ją zastąpić dzisiaj.
tak. O, fajnie, bo wiesz, ja, ja nie mam przyjaciół jeszcze żadnych tutaj, bo jestem trochę sam.
No właśnie widzę, ale wiesz co, masz bardzo ładną luzową bluzkę, bo luzowy jest mój ulubiony kolor, a twój jaki jest?
Ej, serio? Mój też jest luziowy, tylko taki jasny, widzisz? A ty masz taki ciemny.
Naprawdę? No nie wierzę, jak fajnie, pierwszy chłopak, który lubi luzowy, ale super!
No. Ej, tylko nie mów nikomu, bo, bo kiedyś się ze mnie w starym przedszkolu śmiały chłopaki, że lubię luziowy.
Ale to nic nie jest takiego, każdy może lubić kolor jaki się chce. Na przykład dziewczyny mogą lubić calny, a calny jest dla chłopaków, a chłopacy mogą lubić luzowy, bo luzowy jest dla dziewczyn i to nieprawda.
Ej, ja też tak myślę. Ja lubię dużo kolorów, ale taki luziowy to jest mój ulubiony i ty taki masz luziowy, który ja też lubię. Pasuje ci taki do włosów.
O, dziękuję. A zobacz, tutaj jest taki domek, ja sobie lubię z nim, w nim spędzać czas i zawsze się tutaj chowam z moją bestii Tiną. Zobacz sobie, tak tu siedzimy i wtedy nam nikt nie przeszkadza.
Ej, ale fajnie! Tutaj można robić różne zabawy, albo patrz, można tutaj przejść i się schować z tyłu i nas nie znajdą.
Ej, właśnie, a może co ty na to, jak my byśmy w ogóle stąd poszli, bo ja dzisiaj jestem taka smutna, że nie ma mojej bestii Tiny i nie chce mi się tu dla bardzo siedzieć.
<laughs> To jest mój pierwszy dzień w przedszkolu, to pani nawet jeszcze nie wie, że ja muszę tu być, to mogę uciekać.
Serio? No to zróbmy to!
No!
Ja nigdy nie miałam ucieczki z przedszkola, ucieczka, ale Byłoby fajnie. A co byśmy robili, bo ja nie mam żadnych pieniądzów.
Ej, to... Eee, wiesz co, możemy trochę zobaczyć to miasto, bo ja tu nie znam nic. Może jakiś plac zabaw, albo coś tutaj masz fajnego.
A, dobra, dobra, czyli jak nie znasz miasta, to ja ci pokażę, ale pieniądzów i kasów ja nie mam, monetów, nic nie mam, żeby coś kupić, ale to nieważne, więc czekaj.
Ja mam trochę kieszonkowych.
Kieszonkowych, dobra, słuchaj, musimy teraz się tak schylać, ja cię wszystkiego nauczę. Ja tu znam brookhaven i wiem, kiedy trzeba iść, trzeba iść tutaj yy, i teraz tak, zobacz.
Ja idę za tobą, to jesteś specjalistką chyba ucieczki.
Tak, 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 słuchaj, stań teraz trzy, dwa, jeden się wyprostuj i musimy biec do przodu.
Dobra, jestem gotowy.
Jesteś gotowy? No to trzy, dwa, jeden, wyprostuj się i biegniemy szybko, szybko, szybko.
Szybko, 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 szybko sprintuję!
I zobacz, tutaj jest taki plac zabaw.
Ale ty jesteś szybka!
<laughs>
Ej, ty szybko biegasz. Ja myślałam, że tylko chłopaki tak szybko biegają, a ty dziewczyna też tak biegasz szybko.
Ej, naprawdę ci się podoba, jak szybko biegam? Bo moja bestia Tina mówi, że ja wolno biegam i w ogóle, że ja tak mało sportu.
To przecież ty biegłaś mega szybko, jak struś pędziwiatr.
Jeju, a co to jest luź pędziwiatr w ogóle? Pierwszy raz to słyszę.
To takie zwierzątko to jest.
Co ty gadasz? Takie świeżątko, zwierzątko sypkie chyba. <laughs>
No ono mega tak biega i ma długie nogi.
Aha, a zobacz, tu jest, tu jest, o zobacz, tutaj jest, jest huśtawka w brookhaven.
I chude. A ja mogę cię pobi... Ua, jak ty się sama rozbujałaś, ty się nie boisz wysokości?
Oczywiście, że nie, a czego ja mam się bać? To jest bardzo fajnie, ale trochę mi się zakręciło w głowie. O, uwaga, uwaga, o, prawie dostałam. <laughs>
Ja się aż tak mocno chyba nie umiem bujać, bo ja tej huśtawki nie znam, wiesz?
Ale wiesz co, nie martw się, jak ja zostanę twoją koleżanką, to ja cię wszystkiego nauczę, bo ja już znam patenty, co zrobić, żeby się szybciej bujać.
Ej, tu jest fontanna.
Ale czekaj, nie można do niej wskakiwać, bo zaraz przyjdzie pan policjant, pan policjant tutaj ma komisariat i wtedy daje mandat.
Ale wiesz, co jest w fontannie? W fontannie są pieniądze, ja szybko tam wejdę i może zabiorę cię na lody za tą kasę.
Serio, no tak, bo ludzie rzucają monety do fontanny, żeby przyniosła szczęście. To zróbmy to.
Poczekaj, ja spróbuję coś znaleźć.
Dobra, dobra, to... Co ty robisz, Max? Poczekaj, ja na co tak stoję? Jak coś, jak coś, to jeszcze nie idzie policjant. Max, szybciej! Max, no szybciej to rób, bo zaraz policjant przyjdzie, to wtedy będzie.
O, dobra, uciekaj, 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 uciekaj!
Szybko uciekamy, to są nielegalne rzeczy, co my robimy teraz.
Szybko, szybko, gdzieś się schować, gdzieś się schować.
Oszalałeś.
Patrz, patrz, ile ja znalazłem.
Dobra, dobra, schowałam się. Zablałeś z fontanny kasę, zrobiłeś to dla mnie, żeby ze mną zjeść lody.
I teraz możemy wszystko, co chcesz, zabrać się, gdzie tylko byś chciała, ja wszystko zapłacę.
Ja chcę iść do salonu gier na lody i kupić sobie burgerka, bo mama mi nie pozwala.
Dobra, to wszystko po kolei. Może najpierw pójdziemy mm, na gry, potem na obiad, a na deser na lody.
Dobrze, dobrze.
O.
A jak ty masz wszystko zaplanowane, to nie jest tak, że, że ty robisz to opierw na lody, żeby, żeby wszystko tylko odhaczyć, tylko ty tak przemyślałeś, że najpierw zabawa, potem jedzenie.
Ja bym chciał, żeby wszystko miało po prostu sens, tak? Więc na deser się chodzi na lody.
Ojej, jaki ty jesteś super kolega, to mi się podoba. Bardzo się cieszę, że przyszłam dzisiaj do przedszkola.
Tylko musimy cały czas uważać, bo bejbusie tak same biegające tutaj po ulicy to nie jest dobry pomysł.
Tak, tym bardziej, że tam jest pan policjant. Pan policjant jest bardzo zły i bardzo go nie lubię. To jest taki gruby Zbysek, gruby Zbysek, on się wszystko cepia, wszystkie na Brookhaven.
O, o. Ej, ja nie lubię takich policjantów, jak oni się czepiają.
No właśnie.
Ja lubię takich, co pomagają.
Ja też tak, ja też tak uważam. A zobacz, jakie to są...
A kim byś chciała zostać, jak będziesz duża?
Ja?
Myślałaś o tym?
Ja bym chciała zostać księżniczką. I mieć swojego księcia, który przyjedzie do mnie na białym koniu.
Księżniczką, wow. Ja lubię jeździć na koniu.
Tak? A umiesz?
Jeździłem. No, mogę cię zabrać. Są tu jakieś konie?
Zabierzesz mnie kiedyś na konie?
Jak tu mają konie w tym mieście, to mogę ci zabrać, bo ja miałem mojego konia u siebie.
Ja cię klęcę, ale wspaniale, to jest najlepsza wiadomość. No po prostu super, ja, ja się zgadzam, tylko mama będzie musiała się zgodzić.
A jesteś ciekawa, kim ja bym chciał być?
No powiedz.
Tylko nie śmiej się.
No dobra, nie będę się śmiała.
Bo ja bym chciał być tancerzem.
Tancerze? Ale chłopacy nie są tancerzami chyba.
Tak. No to ja ci mogę pokazać tutaj na tej grze, że ja dobrze tańczę.
Aha, a ty na przykład tancysz i się nagrywasz i gdzieś to wstawiasz, bo ja widziałam, mama mi pokazywała, jak są tancerki dziewczyny i normalnie się nagrywają i to jest w internetach.
Yy, no kiedyś coś tam może nagrywałem, ale dla mnie.
Aha, dobra, to wiesz co, ja bym cię naglała, <laughs> tylko ja nie mam telefonu, bo jestem za małym bejbusiem jeszcze.
Ja też jeszcze nie mam telefonu.
A pokaż, jak tańczysz.
Ale to nic, ja ci pokażę na przykład, że takie coś potrafię. O, trochę tak umiem.
Oj, jak ty się lusasz fajnie.
Możesz spróbować jakiś taniec ze mną zrobić. Coś takiego łatwego mogę wybrać.
Ale cek. No to coś takiego łatwego wybierz, no. To...
O, patrz, taka Makalena, znasz to?
Yy, no, w sumie znam, ale wiesz co, może ja po prostu sobie wybiorę taniec, a ty spróbuj zatańczyć jak ja, bo ja się trochę wstydzę, bo ty chyba ładnie tańczysz.
Ja wszystko umiem tańczyć, więc co ty mnie wybierzesz, to ja to będę też umieć.
To poczekaj. Ja wybieram taki taniec. O, zobacz, zobacz, taką nogą, zobacz, widzisz? Patrz.
O, to jest takie łatwe. Patrz, ja teraz to wszystko powtórzę.
Jak ty to robisz równo? Ty zapamiętałeś ten układ?
Aha, i kula, i przód, to noga, bum, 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 patrz, ja mogę cię kopiować.
Wow, jak równo my robimy. Ej, to jest super, ty będziesz moim bestim od tańcenia, bo moja bestie Tina nie lubi ze mną tańczyć, bo ona woli na przykład trochę ćwiczyć.
Ja kocham chodzić na dyskoteki w przedszkolu i takie potańcówki i na bale, na wszystko.
A ja nigdy nie byłam na dyskotece w przedszkolu, dlatego że po prostu no nie miałam z kim, a moja bestie Tina lubi dyskoteki, ale ona nie tańczy.
Ej, Nina, to przecież ja mogę teraz tam chodzić na dyskoteki i będzie fajnie.
Czyli będę miała przyjaciela od koni, i będę miała przyjaciela od tańców i od dyskoteków, ale super!
O, mam pomysł. Może byś chciała, żebym dla ciebie wygrał tutaj na tych piłkach jakiś prezent.
Ale ty umiesz tak trafić? No dobra.
Pewnie, że tak. Poczekaj, patrz. O, o, nawalamy. Dawaj, dawaj. Muszę mieć dwadzieścia punktów.
Ej, jak ci wszystko wpada, ty jesteś najlepszy z kosa w ogóle. O, uwaga, piłka uciekła.
Muszę mieć dwadzieścia punktów.
Uwaga, trafisz, jeszcze, jeszcze jeden strzał.
Dawaj jeszcze!
Wow, już, już dałeś radę, już masz tyle. Jedź.
Ale ja jeszcze pobiję rekord, będę tutaj najlepszy. Max będzie mistrzem.
Ty chcesz pobyć, ale ty jesteś taki mały, masz taką siłę w rękach, żeby rzucać? O!
Patrz, będę miał zaraz czterdzieści, trzydzieści dwa, widziałaś?
Ja cię klęcę, no nie wierzę.
I teraz możesz się wybrać nagrodę, jaką tylko chcesz.
Naprawdę? Mm.
Naprawdę.
Może, może ja bym chciała małpkę i bym miała takiego misia jak ty.
No to proszę bardzo, ta małpka jest teraz twoja.
Ojej, mam, dziękuję ci, jesteś najlepszym przyjacielem. W ogóle jak my się super dogadujemy, ja w to po prostu nie wierzę. Ty lubisz luzowy, ja lubię luzowy. I ty lubisz tańczyć, ja też lubię tańczyć, ale nigdy nie miałam z kim. E, lubisz dyskoteki, lubisz konie. Masz fajne marzenia o swoim e, zawodzie w przyszłości, bo chcesz być tancerzem. A jakby był tancerz i księżniczka faza, to dopiero by było.
No, to by było fajne. A ja czasami lubię się takimi lalkami bawić, ale to mam nadzieję, że się nie śmiejesz.
Lalkami? E.
No, że na przykład udaję ro- rodzinę, dom się bawię.
Dobra, możemy razem poudawać, na przykład ty będziesz tatą, a ja będę mamą. <laughs> A to nas bej...
Dobra, i...
A jak nazwiemy bejbuśka?
A ja właśnie nie mam pomysłu, może ktoś by nam podpowiedział.
Jakie dać tutaj imię? Napiszcie może nam w komentarzu, jakie imię dla tego...
Czy to ma być córeczka, czy to ma być synek?
No właśnie, dziewczynka czy chłopiec i wtedy jak będziemy się bawić w rodzinę, to tak będziemy nazywać naszego bejbuśka, ale ty jesteś super, bardzo cię lubię.
Tak ładnie. A teraz możemy iść na obiad, bo y, mama i tata muszą zjeść.
Ojeju, jak ty, jak ty wszystko wiesz ładnie, jak ty dbasz o mnie. Dobra, słuchaj, ja podbiegnę tu szybko, zobaczę, zobaczę tylko, czekaj na przejście, bo trzeba przejść z maluchem. Lewo, prawo, lewo i prawo.
Uważaj tylko, Nina! Bardzo, bardzo, bardzo bądź ostrożna.
Można przejść, można przejść, zapraszam, zapraszam.
Idę, idę z babykiem, idę. Uwaga, kolejne przejście.
Lewo, prawo, czystą, możemy iść.
Dobra, ale ty widzisz, ja też tak lubię dbać o bezpieczeństwo.
My się świetnie dogadujemy, nie wiedziałam, że znajdę takiego super przyjaciela. Normalnie mój mąż to jest mój mąż, mój chłopak, bo mamy lalkę, bejbusia.
Dzień dobry!
Dzień dobry, poprosimy.
Dzień dobry! Ja zapłacę dla mojej żony za wszystko, co ona chce. Mam kasę, proszę.
Dla żony? Jak ty mówisz fajnie. Dobra, ja poproszę dużo frytków, dużo hamburgerów i dużo kolów.
No bo ty jesteś mamą babyka.
Yy, tak się mówi? Kolów, hamburgerów chyba, chyba się tak mówi. Ja już mam, już mam. A to zapłaciłeś z tego, tych, tych drobniaków, to starczyło?
Dobrze. Ja też tej fontanny. Pewnie się starczyło.
O, zobacz, ja już poło... Ojej, za dużo położyłam. O to nie tyle żeśmy kupili.
O, i możemy się zjeść kanapeczkę smacznego ci życzę, Nina.
Nom, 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 ale pyszny burgerek.
Ale jest dobre. Ej, to jest o wiele lepsze niż taki obiad w domu. Ja czasami tak lubię trochę wyjść na miasto. Czasami rodzice mi zabierają na pizzę albo coś, a ty?
Mhm. Jezu, to było takie pyszne. Dziękuję ci za tą ucztę. Jeszcze Płaciłeś, to było naprawdę miłe, bardzo kulturalne.
Ale to jeszcze nie koniec, bo teraz jeszcze idziemy całą rodziną na lody.
A jeszcze co? A właśnie zapomniałam, jeszcze lody, ja nie wiem, co ja to zmieszczę, tyle po prostu już mi kupiłeś, że po prostu ja już spęknę i będę jeszcze gruba.
I ja na przykład bardziej lubię jeść lody i jak ty nie dasz rady dokończyć, to ja mogę skończyć za ciebie lody.
Ty, ty byś zjadł za mnie, ale fajnie, bardzo, bardzo się cieszę, że no wtedy byśmy nie zmarnowali tych pieniążków, prawda?
A jaki jest twój ulubiony smak lodów? Ja mogę zgadnąć.
Mm, jaki jest mój ulubiony? Ja sama nie wiem. Ech, lubię wszystkie lody.
Mi się wydaje...
Weź mi wybierz jakiegoś i ja zobaczę, czy to będzie dobre.
Okej, ja bym wybrał takiego dla ciebie kolorowego.
Kolorowy?
Tak, on jest luźne owoce.
Hmm, nawet biegałki mi kupiłeś, jesteś taki kochany.
A dla mnie weźmy taki niebieski, ale możemy się podzielić.
Mmm, pyszny. Proszę, posmakuj mojego, a ja twojego.
Możemy, możemy się, się wymienić, proszę. Niam, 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 niam.
O, smakuj sobie.
Teraz proszę, możesz ten niebieski żeby spróbować. Widzisz, jaki dobry?
Mhm, bardzo, bardzo dobry.
Proszę bardzo, ja tutaj zapłacę za Niny lody i za moje. Proszę bardzo, tu jest kasa i już mi się skończyła kasa, Nina, wszystko wydałem.
To nic, ale fajnie, że wydałeś to na nas, tak się cieszę bardzo, bardzo jestem szczęśliwa. I teraz już chyba bym musiała wracać do domu, dlatego że już kończy się coś w przedszkolu.
Nina? A zobaczymy się jeszcze kiedyś, ty i ja.
No zobaczymy się w przedszkolu przecież, głuptasku.
Bo ja bardzo się z tobą dobrze bawiłem i po prostu jesteś taka ładna i mądra i ja po prostu bym... Poczekaj, coś mam dla ciebie. Bo ja, Nina, mam dla ciebie taką niespodziankę i po prostu bym chciał być twoim chłopakiem, a ty moją dziewczyną, bo jesteś fajna.
Cielio, ty masz dla mnie kwiaty, jesteś taki romantyczny. Wiesz co?
Proszę, to dla ciebie.
Jakie piękne, dziękuję, ale wiesz co, nad twoim pytaniem muszę się jeszcze zastanowić i dam ci znać jutro w przedszkolu, dobra?
Dobra, to jutro się zobaczymy i może mi przedstawisz tą Tinę, bestii twoją.
No może, może ona jutro już będzie, zobaczymy.
Bo się poznamy wszyscy we trójkę.
Ale dzięki za kwiatki i za ten dzień, byłeś super, pa, muszę wracać do domu.
Pani Nina, jesteś super dziewczyną.
Dobra, szybko muszę wrócić, bo przecież ja już powinnam być w przedszkolu, a jak nie mam je w przedszkolu, to muszę szybko wrócić do domu i coś tam mamie powiem, że mnie jakaś mama koleżanki je odwiozła, ale to był cadelski dzień, normalnie poznałam Maxa i chyba będę miała pierwszego chłopaka. Tina jest niestety holo, a wy w tym czasie możecie wejść do niej na kanał, zobaczyć, co u niej słychać i napiszcie jej zdrowia w komentarzu. I możecie też wbić na naszą grupę w Robloxie Team Nina i Tina, bo nasze bestie zawsze będą razem, nawet jak będę miała chłopaka. Dzięki, że mnie oglądaliście i moją historię zakochania w przedszkolu. Pa!